Kujawsko-Pomorska e-Szkoła, witajcie ponownie. Przed nami lekcja historii, którą poprowadzi Szymon Wiśniewski. Zawsze na posterunku, również w wakacje, również po wakacjach w naszym semestrze jesiennym. Witamy pana Szymona w naszym nowym studiu. Dzień dobry, jak się podoba nowa aranżacja?
Witam, no dzień dobry, takie zaskoczenie. Czuję się, jakbym był naprawdę w szkole. Za moimi plecami widzimy tablicę. No, z tematem dzisiejszej lekcji, temat bardzo ciekawy, historia husarii. Wiem, że nasi właśnie widzowie, uczniowie, ale nie tylko uczniowie, również rodzice i wszyscy, którzy nas oglądaliście w okresie wakacyjnym. Wiem, że temat dotyczący właśnie husarii, historii Zamku Golubskiego wzbudził bardzo dużo pytań, bardzo dużo właśnie ciekawostek. Wiem, że ten temat Was bardzo zaciekawił.
Czyli dzisiaj o husarii zapraszamy.
Dzień dobry po raz kolejny. Dzisiaj właśnie porozmawiamy o husarii, o dumie polskiego oręża, o naszej najlepszej formacji kawaleryjskiej w historii Rzeczpospolitej, o husarzach, o husarii będziemy właśnie dzisiaj rozmawiali. Możemy powiedzieć, że początki husarii to tak naprawdę nie Polska, nie Rzeczpospolita, ale Węgry, Serbia, czasy właśnie XIV-XV wieku, to tam tak naprawdę narodziła się ta formacja kawaleryjska i właśnie z Serbii, Węgier husaria trafiła na początku XVI wieku do Polski. Pierwsi żołnierze husarii, pierwsi husarze byli tak naprawdę określani jako usarze, jako chorągwie radzkie. Takie były pierwsze określenia związane z husarią. Dopiero słowo husaria, husarz pojawia się tak naprawdę troszeczkę później. Pierwsze wzmianki na temat husarii w źródłach historycznych pojawiają się w roku 1500, 1503. To wówczas mamy informację o tym, że w Polsce powstają pierwsze chorągwie, na początku określane jako chorągwie radzkie, później chorągwie usarskie i chorągwie husarskie na samym właśnie końcu. Husaria, która pojawiła się na początku XVI wieku w Polsce, wyglądała troszeczkę inaczej od tego stereotypu, który dzisiaj tak naprawdę funkcjonuje. Dzisiaj husaria to żołnierze na koniach, w zbrojach z charakterystycznymi piórami na plecach. Rozwiążemy też ten temat właśnie, tą zagadkę, czy faktycznie husarze nosili pióra na plecach, czy może gdzieś indziej je montowali. Natomiast taki jest stereotyp. Natomiast początek husarii to tak naprawdę jeźdźcy, którzy nie byli opancerzeni, jeźdźcy, którzy posiadali bardzo małą, okrągłą tarczę wzoru tureckiego oraz właśnie posiadali kopie. Kopia to jest charakterystyczna broń właśnie husarzy. Husaria była na początku jazdą lekką, jazdą, która <clears throat> miała charakter jazdy szybkiej, która wykonywała właśnie szybkie ataki na wroga i tak jak powiedziałem przed chwilą, całkowicie inaczej wyglądała niż ten stereotypowy husarz z wieku XVII. Podstawową bronią husarza była wspomniana kopia, która mogła mieć różną długość. W źródłach pojawiają się informacje, że husarze posiadali kopię od 4,5 do nawet ponad 6 metrów. Każdy husarz posiadał takich kopii kilka. Było to związane z tym, że w trakcie ataku, w trakcie szarży kawaleryjskiej husarze kopie kruszyli kopie, były łamane na wrogu, pękały, więc tak naprawdę po nawrocie na kolejną szarżę husarze wymieniali kopie, otrzymywali kolejną i ponownie szarżowali właśnie na przeciwnika. Na zamieszczonym slajdzie, który teraz widzicie, widzimy właśnie już tą ostateczną postać husarza, który jest już właśnie w elementach zbroi, ma charakterystyczny właśnie szyszak, no i właśnie kopie z charakterystycznym proporcem. To też był element, który wyróżniał husarię od innej jazdy, która funkcjonowała w Polsce. Po raz pierwszy możemy powiedzieć, że husaria wzięła udział w bitwie w 1514 roku, w bitwie pod Orszą 8 września, więc warto tutaj zwrócić uwagę, że <clears throat> właśnie miesiąc temu obchodziliśmy kolejną rocznicę tej słynnej bitwy pod Orszą. I na obrazie z epoki po waszej prawej stronie widzimy właśnie pierwszych husarzy, pierwszą husarię na początku XVI wieku. Jak widzimy, nie występuje ona jeszcze wówczas w charakterystycznych zbrojach, ale właśnie w lekkim stroju z okrągłymi tarczami. Na początku XVI wieku jeszcze podstawą polskiej kawalerii była ciężka jazda. Widzimy tutaj fotografię z Muzeum Wojska Polskiego w Warszawie, gdzie widzimy właśnie kopijnika, czyli właśnie ciężką jazdę z początków XVI wieku. Husaria pojawia się na początku XVI wieku i stopniowo zdobywa coraz większą popularność, staje się naszą polską jazdą, można powiedzieć polską jazdą narodową i husaria pod koniec wieku XVI i praktycznie cały wiek XVII jest już jazdą dominującą w naszej polskiej kawalerii. W czasie właśnie panowania króla Stefana Batorego jazda husarska została zmodernizowana, została jakby jej rola powiększona i stanowiła już 90% stanu całej polskiej jazdy husarskiej. Na obrazie Jana Matejki Stefan Batory pod Pskowem również już widzimy właśnie husarię z charakterystycznymi skrzydłami. Na obrazie widzimy, że te skrzydła są doczepione do pleców husarzy. Nie do końca zawsze tak to występowało. W czasie bitwy charakterystyczne pióra husarze montowali nie do swojej zbroi, natomiast do siodła. I te skrzydła miały za zadanie przede wszystkim właśnie odstraszyć wroga, czyli ich charakter był bardziej taki, możemy powiedzieć właśnie, był to straszak na innych jeźdźców oraz na zwierzęta. Po drugie, skrzydła husarskie miały bronić husarza przed ściągnięciem go poprzez takie przysłowiowe lasso, czyli poprzez sznur, który można było w trakcie bitwy zarzucić na plecy i ściągnąć jeźdźca, a gdy były te skrzydła, to tak naprawdę było to utrudnione. Tak? Więc jakby tutaj rozwiewamy pewien mit, że skrzydła husarskie były montowane do husarskiej zbroi, do pleców żołnierza. Tak nie było. Były one montowane przede wszystkim do siodła. W trakcie bitwy także je montowano, ale przede wszystkim były używane w trakcie różnego rodzaju parad oraz spotkań, gdzie trzeba było pokazać, jak ładnie, jak pięknie husarze się prezentują. Husaria w XVII wieku odnosiła nasze największe sukcesy, jeśli chodzi o działania zbrojne, o działania wojskowe. Husarze zwyciężali w bitwach pod Kłuszynem, zwyciężali w bitwie pod Chocimiem, zwyciężali w bitwie pod Kirchholmem w 1605 roku. No i najsłynniejsza tak naprawdę bitwa z udziałem husarii to jest odsiecz Wiednia w 1683 roku. Za chwilkę właśnie chciałbym Państwu, Wam właśnie przypomnieć kilka tych największych, najważniejszych szarż polskiej husarii w XVII wieku. Co ciekawe, husaria już w trakcie właśnie XVII wieku zapisała się bardzo mocno w polskiej historii. Wiele państw, wiele krajów, które sąsiadowały z Polską, zwracało uwagę na polską jazdę, właśnie na husarię. Na prezentowanym slajdzie widzimy fragment tak zwanej rolki sztokholmskiej, czyli takiego obrazu namalowanego z okazji właśnie przyjazdu króla Zygmunta III Wazy do Polski. I właśnie na tej rolce sztokholmskiej widzimy husarzy z epoki, którzy maszerowali w trakcie przyjazdu króla Zygmunta III Wazy do Polski. W trakcie XVII wieku, tak jak wspomniałem, miały miejsce największe sukcesy husarii. Między innymi w roku 1600 mamy jedną z pierwszych bitew z udziałem husarii w tak dużej skali. Następnie wspomniana bitwa pod Kirchholmem 27 września 1605 roku, bitwa pod Kłuszynem 4 lipca 1610 roku. Dwie te bitwy, Kirchholm oraz Kłuszyn. W tych bitwach polska husaria, w ogóle polskie wojsko tak naprawdę stanowiło mniejszość. W bitwie pod Kirchholmem przewaga Szwedów była tak naprawdę 3 lub prawie czterokrotna i gdyby nie szarże husarii, to tak naprawdę tej bitwy byśmy nie wygrali. Podobnie było w bitwie pod Kłuszynem, z tym, że w tym wypadku Polacy Przewaga Rosjan i Szwedów była jeszcze większa, bo prawie pięciokrotna i to właśnie w tej bitwie husarze szarżowali na wroga 8 do 10 razy. To pokazuje, że tak naprawdę ta jazda była nie do zatrzymania. Za chwilkę powiemy, dlaczego właśnie byli ci husarze nasi polscy nie do zatrzymania. Kolejna bitwa to bitwa pod Chocimiem, to jest 1621 rok. Tutaj husarze również wygrali tą bitwę. Przewaga wroga wynosiła prawie 10 do 1, więc to też pokazuje znaczenie tej naszej formacji, która była no, nie do pokonania. Wystarczyło kilku husarzy, kilka chorągwi husarskich, aby wygrać całą bitwę w przypadku, gdy wróg posiadał wielokrotną przewagę. W czasie bitwy pod Wiedniem było podobnie. Tutaj także husarze wygrali tą bitwę. W tej bitwie brało udział prawie 3600 husarzy, czyli w jednej bitwie największa liczba naszych żołnierzy, husarzy zdecydowała o zwycięstwie króla Jana III Sobieskiego w 1683 roku. W wieku XVII Polska prowadziła wojny niemal ze wszystkimi sąsiadami dookoła. Prezentuje to właśnie zamieszczona w tym momencie mapa. Walczyliśmy przede wszystkim ze Szwecją. O tym mówiliśmy na lekcjach w okresie wiosennym, ale również rozmawialiśmy o tym na lekcjach w okresie wakacyjnym. Walczyliśmy z Moskwą, czyli z Rosją. Walczyliśmy również z Turcją, z Imperium Osmańskim, więc tak naprawdę przez cały wiek XVII walczyliśmy z naszymi sąsiadami. No i właśnie wtedy odnosiliśmy największe sukcesy, jeśli chodzi o husarię. Wspomniana bitwa pod Kirchholmem to jeszcze raz przypomnę starcie polsko-szwedzkie w 1605 roku o Inflanty i tutaj polski hetman Jan Karol Chodkiewicz wykorzystał wyśmienicie atuty husarii. Husaria szarżowała, potrafiła właśnie pokonać wojska szwedzkie mimo przewagi Szwedów, zwłaszcza w piechocie. Husarze stratowali szwedzkich piechurów. Taktyka walki husarii to przede wszystkim kilka ataków, kilka szarż kawaleryjskich na przeciwnika. No i teraz pada pytanie, to dlaczego piechota, która strzelała do szarżującej husarii, nie była w stanie zatrzymać polskiego wojska? Otóż husaria początkowo, gdy rozpoczynała szarżę, rozpoczynała ten atak w szyku luźnym. Dopiero kilkadziesiąt metrów przed samym uderzeniem wroga husarze łączyli się w jedną masę i uderzali z pełnym impetem wroga. No i teraz pada pytanie, a co robili w tym momencie strzelcy, którzy strzelali do husarzy? Otóż pamiętajmy, że w wieku XVII broń palna nie jest tak skuteczna jak dzisiaj. Żołnierze, piechota, która strzelała do wojsk husarskich, między innymi w bitwie pod Kirchholmem, tak naprawdę celowała w przestrzeń, a nie w husarzy. Broń była niecelna. Żołnierze, którzy czekali na ten atak husarski, widzieli ten pęd polskich jeźdźców, tak naprawdę chcieli jak najszybciej oddać strzał i jak najszybciej uciec przed szarżującymi husarzami. To powodowało, że często te strzały były niecelne i tak naprawdę żadna kula naszego husarza nie trafiła, a nawet jeżeli trafiła, to mogła tak naprawdę co najwyżej narobić husarzowi siniaków, ponieważ impet tej kuli był bardzo słaby. Tak było w 1605 roku pod Kirchholmem i podobnie było w 1610 roku pod Kłuszynem. Z tym, że w tym wypadku <clears throat> Polacy szarżowali na Rosjan i Szwedów, tak jak wspomniałem, 8 do 10 razy. Dowódcą tej bitwy po naszej stronie był hetman Stanisław Żółkiewski, który zwycięstwem pod Kłuszynem tak naprawdę umożliwił Polakom zajęcie Moskwy, no i ogłoszenie syna Zygmunta III Wazy, Władysława IV, carem Rosji. Najsłynniejsza szarża husarska to bitwa pod Wiedniem i sukces Jana III Sobieskiego w 1683 roku. W tym wypadku husarze stanowili ponad 3600 polskich żołnierzy. Był to jeden z elementów całej armii, którą dowodził Jan III Sobieski. Główna szarża została właśnie wykonana przez husarzy, którzy spadli na wojska tureckie z lasów wokół Wiednia i w ten sposób pokonali wojska Imperium Osmańskiego. 12 września 1683 roku, warto o tej dacie pamiętać, również obchodziliśmy nie tak dawno rocznicę tej bitwy. Na prezentowanym slajdzie widzimy kolejny obraz Jana Matejki, bitwa pod Wiedniem, Jan III Sobieski i także za plecami króla Jana III Sobieskiego widzimy właśnie chorągwie husarskie z charakterystycznymi właśnie piórami, skrzydłami umieszczonymi za plecami jeźdźców. Zachowało się wiele relacji z epok właśnie z XVII wieku, pokazujących, opisujących historię husarii. No nie będziemy tutaj tego wszystkiego tak naprawdę czytać, to są relacje, które są dostępne w internecie, natomiast wszystkie pokazują, że sąsiedzi Polski oraz państwa typu Francja, Włochy, rozbite na wiele księstw, czy nawet Hiszpania, żołnierze z tych państw zazdrościli Polakom tak dobrej formacji wojskowej. Co ciekawe, husaria funkcjonowała nie tylko w Polsce, ale również w Rosji. Jednak w Rosji husarze nie odnosili takich sukcesów jak w Polsce. Wyszkolenie rosyjskiego husarza odbiegało od wyszkolenia polskiego husarza i tak naprawdę husaria rosyjska nie wpłynęła na losy bitew, nie zapisała się w historii. Husaria niestety przestała funkcjonować w wieku XVIII, przestała spełniać swoją rolę. Wynikało to przede wszystkim z faktu unowocześnienia techniki wojskowej, a przede wszystkim z faktu, że broń palna była coraz celniejsza, coraz lepsze było wyszkolenie piechoty, która również stawiała przed swoim frontem specjalne zasieki, które miały uniemożliwić szarże husarii i w wieku XVIII husaria tak naprawdę odchodzi do lamusa. Ostatnie szarże husarskie to jest rok 1702, bitwa pod Kliszowem. No i co ciekawe, bitwa z 5 października 1716 roku pod Kowalewem Pomorskim, czyli zobaczmy, w okolicy Torunia Kowalewo Pomorskie, pomiędzy Golubiem a Toruniem nieduża miejscowość Kowalewo Pomorskie, tam doszło do najprawdopodobniej jednej z ostatnich szarż husarskich w historii tej formacji, 5 października 1716 roku. Czy husaria przestała istnieć? Otóż nie. W wieku XX, w czasie II wojny światowej, husaria odrodziła się na nowo. Pierwsza dywizja pancerna generała Maczka. Widzimy teraz na slajdzie, na zdjęciu właśnie żołnierzy tej dywizji z czasów II wojny światowej. Ci żołnierze pierwszej dywizji pancernej na swoich czołgach malowali charakterystyczne husarskie skrzydła i charakterystyczny husarski hełm szyszak. I właśnie ten symbol stał się znakiem rozpoznawczym dywizji pancernych w Wojsku Polskim w czasie II wojny światowej, ale również współcześnie jest on wykorzystywany właśnie w wojskach pancernych naszej polskiej armii. Co ciekawe, skrzydła husarskie znajdują się również na godle, na herbie lotników polskich, który jest noszony na nakryciach głowy polskich żołnierzy współcześnie. Czy koniec husarii to tylko II wojna światowa? Otóż nie. Ostatnie lata pokazują, że rekonstrukcja historyczna, odtwarzanie historii jest bardzo modne. No i znaleźli się pasjonaci, którzy postanowili odtwarzać husarię, odtwarzać polskie wojsko z czasów właśnie największych sukcesów, odtwarzać husarię. I między innymi taka grupa rekonstrukcji została założona w naszym województwie. To tutaj powstała chorągiew husarska województwa kujawsko-pomorskiego, której siedziba znajduje się na zamku w Golubiu.
Ja zachęcam Państwa, zachęcam Was, drodzy uczniowie, żebyście sięgnęli również do archiwalnych naszych nagrań, gdy byliśmy na zamku w Golubiu i rozmawialiśmy z panem Marcinem Szynkiewiczem, czyli współczesnym husarzem z chorągwi husarii województwa kujawsko-pomorskiego. No i zdradzę taki sekret, że właśnie pan Marcin Szynkiewicz i chorągiew husarska województwa kujawsko-pomorskiego w tym roku drużynowo zajęła pierwsze miejsce w lidze husarskiej, czyli w takich zawodach organizowanych w całej Polsce, w których rywalizują husarze z całej Polski. Nasza chorągiew drużynowo zajęła pierwsze miejsce, a pan Marcin Szynkiewicz zajął indywidualne trzecie miejsce w tegorocznej edycji tej Ligi Husarskiej. Na zdjęciach, które teraz zostaną wyświetlone, widzimy właśnie husarię naszego województwa, która odtwarza husarię z wieku XVII. Jak widzimy na zdjęciu, możemy zobaczyć właśnie charakterystyczne oporządzenie husarii, kopie, konie i ta chorągiew województwa kujawsko-pomorskiego, chorągiew husarska właśnie zajmuje się takim odtwarzaniem. Na zdjęciu po lewej stronie widzimy właśnie pana Marcina Szynkiewicza, z którym rozmawialiśmy w okresie wakacyjnym. Opowiadał nam również o tej husarii. Jeszcze raz gratulujemy chorągwi husarskiej województwa kujawsko-pomorskiego za ten sukces, za zdobycie pierwszego miejsca, a panu Marcinowi za to, że reprezentuje nasze województwo, naszych husarzy na podium Ligi Husarskiej w 2020 roku. Jeśli chodzi o husarię, to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że na kolejnych lekcjach będziemy mogli również przybliżyć Wam historię innych formacji, no ale chciałbym, abyśmy również przygotowywali się do lekcji, które będą normalnie się odbywały w roku szkolnym, aby nasze lekcje były właśnie takim rozszerzeniem wiedzy, którą zdobywacie w trakcie normalnych lekcji. W ten sposób będziemy chcieli Wam pomóc i wspierać Was w nauce historii, ale również innych przedmiotów, nie tylko historii.